Jeśli cierpisz na bóle stawów i zmęczenie mięśni, wiesz, jak bardzo te problemy mogą być uciążliwe i jak bardzo wpływają na jakość twojego życia. Ale czy wiesz, że istnieje skuteczny krem do leczenia zarówno bólu stawów, jak i zmęczenia mięśni? Wiele osób cierpiących na bóle stawów i mięśni próbuje różnych rozwiązań, takich jak leki, fizjoterapia, inne metody leczenia. Jednym ze środków, który przyniósł pozytywne rezultaty niektórym osobom, jest stosowanie kremów do stosowania miejscowego, takich jak krem RelieFlex. Stosowany bezpośrednio na dotknięty obszar nie tylko łagodzi bóle stawów, ale także pomaga wyeliminować zmęczenie mięśni, zapewniając całkowitą i miejscową ulgę. Produkt RelieFlex zrewolucjonizował pielęgnację bólu stawów i mięśni. Dzięki ekskluzywnej i naturalnej formule, której skuteczność została potwierdzona, zmniejsza stan zapalny, łagodzi ból i zwalcza zmęczenie, zapewniając natychmiastowy i długotrwały efekt. Kilka lat temu sam cierpiałem na bóle stawów, obrzęki i sztywność, a także zmęczenie mięśni. Objawy te utrudniały mi wykonywanie nawet najprostszych czynności, takich jak chodzenie czy wchodzenie po schodach, co miało wpływ na moją mobilność, a nawet zdrowie psychiczne. Wszystko zmieniło się, gdy zacząłem stosować RelieFlex. Ból ustąpił, zmęczenie mięśni zmniejszyło się i mogłem powrócić do czynności, które wcześniej były dla mnie niemożliwe z powodu dyskomfortu. Ten krem naprawdę poprawił jakość mojego życia. Jeśli szukasz produktu, który leczy zarówno bóle stawów, jak i zmęczenie mięśni, polecam wypróbowanie RelieFlex. Jest bezpieczny, łatwy w użyciu i niezwykle skuteczny, dzięki czemu w mgnieniu oka poczujesz się bardziej komfortowo, odświeżony i zyskasz większą swobodę ruchów. Mam nadzieję, że mój film był przydatny i pomoże Ci rozważyć ten krem jako opcję leczenia bólu stawów i mięśni. Jeśli używałeś tego lub innego produktu, aby złagodzić te dolegliwości, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o kremie, którego używałem, kliknij link do oficjalnej strony internetowej w opisie. Nie zapomnij też podzielić się tym filmem z przyjaciółmi lub rodziną, którzy również mogą skorzystać z tego doświadczenia.